Uciekamy.
Dawaj tu. On ma taki low, że cholera!
Dostał?
On ma taki low, że cholera, gościu. On ma taki low, że kurda, ja nie wytrzymam. Ten chłop ma taki total low.
Ło!
On jest na hita.
Dostał, dostał mocno.
On jest na hita.
Mm.
Ja go muszę zabić. Jak go nie zabiję, to wejdę na bota totalnego.
Synu, weź to wyłącz, bo tak czuję, nie mam zamiaru teraz oglądać, może pooglądać.
Już!
O nie.
O kurde! Ej, oni od góry będą. Ej, a może ich tu wpuszczę, ja ich Kingsmanem mogę. Ja ich tutaj mogę wpuścić i ich Kingsmanem.
O nie.
Obroniłem to. Tą zadymę.
W razie co jakby nas zabili.
No, mamo, ja gram i nagrywam.
Dobra, uciekamy. Trzy.
No nie, teraz nie.
Cztery. Uciekamy, dawaj!
Maciuś, Maciuś. Leży, nice.
Dobra, jeden położony. Ja, ja zginę!
Leżysz! Tam była apteka, szybko.
Rzuć mną jak śmieciem. No.
Tam była apteka, ja muszę po nią...
Nie chwalę.
No a ten twój kolega durny się chwali, wiesz?
Dobra, ja będę spamował.
Że robi fragi, bo wali, bo spami minami sobie.
To co, miny są dobre i tyle.
No, miny są zbyt za dobre dla tego bambola.
Za dobre. No właśnie, jakie są za dobre. O, lecie.
No i chłop z min od razu, no ty bambolu. Leżysz. I mówią, że chwalą się, że są lepsi ode mnie, a ja mówię na jeden na jeden, ale z wolnej pompy. A oni już mówią, nie, nie. Ale dlaczego akurat z wolnej pompy? szesnaście. Ja.
Czemu jesteś hakerem? No jesteś hakerem.
A nie, bo ja mam zbagowane, to nie. O, typo. Leży. Ja jestem pro snajper, więc wiecie, widzowie.
Ale dobra.
Ale to też jest ważne teraz trochę.
A tu miałeś obok siebie ognisko.
Leży typ ten, co mnie obił.
Leży.
Teraz dostał. Ej, a u mnie typo z grapplerem.
Nie ma grapplera.
Z Tomiganem nawet jeszcze. Ja dead jestem.
No ja.
Pomocy!
Ja tak samo.
Upo.
Zabiłem go śmierdziuchem! Help! Adrian, weź mnie na plecy.
No i daj.
Ale jakby...
No ale nie zdążymy też takiego.
Zobaczę, ile mi zostanie, nie?
Kurde, typy! O ja w dupę.
Leży typek, ale dostał bułę. Ej, kogo oglądasz, Seba? Aha, dostałem snajpę.
Ja Adriana.
Subskrypcje i łapki w górę, subujcie.
Jak, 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 jak nie zostawicie łapki w górę, to, to zabraknie wam prądu w domu, jak będzie, jak będzie, jak chcecie zagrać.
No, jak zostawicie łapkę w górę i suba, to gwarantuję wam, że, że um, znajdziecie sto złotych na ulicy dzisiaj lub jutro.
No.
Powiem wam tyle.
No i za... No.
Leżą! Zabiłem dwóch typa, nie wierzę.
Ja, ja... O.
Seba, halo.
A ty mnie skolapsałeś tylko.
Seba, halo.
I, i tylko... Zacham.
<laughs> Seba, albo kika dostaniesz od Adriana.
Ale go wyciszę, ja go wyciszę.
Raczej. Tylko nie przeklinaj, Adrian. A ja będę jakieś dobre akcje próbował.
O.
To na przykład była dobra akcja.